Siemaneczko kochani, siemaneczko. Dzisiaj wam odpowiem na pytanie, jak zdobyć skin naszych bohaterów karnetowych Marvela w wersji srebrnej, czyli w wersji Heralda Gal- Galactusa. A jak wiemy, moc Galactusa sprawia, że postać staje się srebrna jak srebrny serwer. No to lecimy. Przy okazji sobie odpowiemy na pytanie, jak wysoki poziom karnetu musimy wbić, żeby odblokować sobie wszystkie ukryte skiny dodatkowe. No to lecimy po kolei. Jeśli chodzi o... Tyk, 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 lecimy na początek. Jeśli chodzi o naszego Thora, żeby wbić srebrną wersję naszego Thora, musimy wbić sto piąty level, czyli pięć leveli więcej niż standardowy karnecik. Ok, jeśli chodzi o She-Hulk, She-Hulk musimy wbić sto dziesiąty, czyli pięć leveli więcej. I tak będzie generalnie skakać po pięć leveli, czyli następny skin, którym jest Grot. Grotka musimy wbić sto piętnasty, żeby był w wersji srebrnej. Swoją drogą kozacko wygląda, jak jest srebrny. Jeśli chodzi o skina Storm, Storm musimy wbić sto dwudziesty level karnetu. Karnetu, o poziom konta. Jeśli chodzi o Duma, musimy wbić sto dwudziesty piąty. Jeśli chodzi o kolejną Mystique, musimy wbić sto trzydziesty. Jeśli chodzi o Ironmana, musimy wbić sto trzydziesty piąty. Możemy mieć wersję tą srebrną i wersję oczywiście standardową, czyli taką, i wtedy to ubranie jest całe srebrne, które tutaj jest takie szare, trochę wyblakłe. Co ciekawe, zbroja Ironmana w wersji srebrnej przypomina zbroję Mark dwa z filmu Iron Man jeden, kiedy jeszcze jej nie pomalował, tylko ją testował. Taka ciekawostka. Także jak widzicie, żeby... A, i jeszcze oprócz tego, widzicie, zapomniałbym, jeszcze jest przecież skin Wolverina. I żeby zrobić skin Wolverina srebrnego, potrzebujemy sto czterdziesty level. Czyli jak widzicie, żeby odblokować cały karnecik, musimy wbić sto czterdziesty poziom konta. I będziemy mieli cały karnecik zrobiony. To jest takie minimum, które musimy zrobić, żeby mieć wszystko odblokowane. Także zostawcie łapkę w górę, jeśli wam pomogłem, jeśli nie wiedzieliście, jeśli was to ciekawiło, zostawcie subika, jeżeli jeszcze tego nie subujecie, tego kanału. No i życzę wam dużo zdrowia, przyjemnych pierwszych dni szkoły. No i co? Trzymajcie się. Cześć, cześć. Nie będzie tak źle w tej szkole. Pa, pa.